Dotąd wyliczałem miejsca, gdzie zastawiać trzeba sieci, w które nasza ukochana mimo woli swojej wleci. Teraz opowiedzieć pragnę, jak zdobyć jej miłość trzeba. Kochankowie wszystkich krajów, głos mój będzie głosem nieba. Zdobędziesz każdą kobietę, na jaką uczujesz chrapkę, tylko umiej, gdzie należy, zręcznie zastawić pułapkę. Ta, co ci się poddać nie chce, ręczę, żeby się poddała, ręczę, że miłością pała, tylko nie jest dosyć śmiała. Miłość zakazana nęci, równie mężów jak dziewice. Mąż ukrywa swoje żądze, lecz dziewice zdradza lice. Jeśli byśmy pierwsze kroki czynić zaprzestali, to by u stóp naszych niewiast troje znalazły się tejże doby. Idź do walki ufny w siebie, a wówczas mogę ci przysiąc, oprzeć się z pięknych kobiet zaledwie jedna na tysiąc. Zbadaj grunt przez słodki liścik. Donieś o twej duszy stanie. Niech tysiące komplementów wyśpiewa jej twe kochanie. Najuniżeńszymi prośby błagać się wybraną godzi. Nie wstydź się prosić, gdyż prośba nawet gniew bogów łagodzi. Udawaj, że chcesz dar złożyć u stóp najmilszej kochanki, lecz w ostatniej chwili nie daj. Obiecanki to mm, cacanki. Największa sztuka polega na tym, aby nic nie dawszy, otrzymać od ukochanej dowód łaski najjaskrawszy. Z lęku, by nie stracić zysku, co z tego dowodu płynie, niczego ci nie odmówi. Szczyt pragnień cię nie ominie. Studiujcie sztuki nadobne. Radzę wam, młodzi Rzymianie, albowiem pięknymi słowy łatwo zdobyć jest kochanie. Niechaj prostą, niechaj szczerą będzie waszych serc wymowa, omijajcie wszystkie sztuczne i nienaturalne słowa.
Jeżeli ci list odeślę, nieczytany, nieotwarty, nie trać zbyt wcześnie nadziei. Bądź ufny i bądź uparty. Cóż jest miększego od wody i cóż twardszego od skały? A jednak najtwardsze skały miękkie wody wydrążały. Jeżeli twe listy czyta, lecz nie odpowiada na nie, wkrótce zacznie odpowiadać, gdy ciekawi ją czytanie. Jeśli odmownie odpowie, niech cię to zbytnie rozżali. Pisząc, żebyś nie pisał, pragnie, byś pisywał dalej. Prostota to mężów cnota i ozdoba. Więc nie fryzuj włosów ani ich pomadą, jak to mówią, nie ulizuj. Nieuczesany Tezeusz Ariadnę poił zachwytem. Fedra szalała z miłości za prostakiem Hipolitem. Adonis, mieszkaniec lasów, stał się kochankiem Wenery. Bądź czystym, lecz nie unikaj śniadej, opalonej cery. Niech twoja toga nie tworzy bezładnie zgniecionych kłębów. Nie miej poplamionej szaty. Nie zapomnij płukać zębów. Nie noś za dużych sandałów. Czub twój niechaj się nie jeży. Niech twą brodę oraz włosy strzyże najlepszy z balwierzy. Pamiętaj czyścić paznokcie. Oddech musi pachnieć mile. Inaczej twoja kochanka uciekać będzie o milę. Większe zabiegi niech czynią przy toalecie kokoty lub mężowie, których nęcą mężów haniebne pieszczoty.